Ale dzisiaj zimno.
O nie. Wera? A gdzie ty się wybierasz? Mamo, idę do szkoły. O nie, moja droga panno, śniadanko mamusi proszę przygotować. Jestem głodna. Sama sobie zrób śniadanko, ja muszę iść do szkoły. Już jestem prawie spóźniona.
Czy wy się znowu kłócicie? Mam już dosyć waszych kłótni. Angelo, puść tę dziewczynę do szkoły.
Pani Gieniu, proszę mi nie mówić, co mam robić. Dobrze wychowuję moją córkę, ona ma zostać w domu. Mamo, dobrze mnie wychowujesz? Ja muszę chodzić do szkoły, uczyć się. Pójdziesz w przyszłym tygodniu do szkoły. Tyle pracy jest w tym domu do zrobienia. Przecież sama tego wszystkiego nie ogarnę. Trzeba posprzątać, miałaś przygotować ogród. Chciałam sobie w nim posiedzieć.
Angelo, czy ty jesteś niepoważna? Weronika musi chodzić do szkoły, uczyć się. Wczoraj uczyłyśmy się języka polskiego. Jest świetnie przygotowana do sprawdzianu.
No właśnie, nie zaprzepaszczę tego. Idę do szkoły, mamo, na razie. Będę chodziła do szkoły codziennie, od poniedziałku do piątku. No pięknie, takim tonem do matki dostaniesz karę. Zabiorę ci telefon.
Daj jej spokój. Ona chce się uczyć. Nie wiem, czy wiesz, ale pięknie poprawiła ostatnio oceny w szkole. Nie marnuj jej talentu.
Talentu? Ona zawsze jechała na jedynkach i dwójkach i na pewno dalej tak jest.
Może jakbyś poszła do szkoły albo zalogowała się na e-dziennik, to byś zobaczyła, jakie ma fantastyczne oceny.
Ach, nie mogę się doczekać, aż zobaczę Ankę w szkole. Tak nie może być. Przecież w tym domu tyle rzeczy jest do zrobienia.
Przypominam ci, że to ty miałaś robić te rzeczy. Dalej, bierz się za sprzątanie, tak jak się umawiałyśmy, albo podniosę ci czynsz.
Ha, też mi coś. Pół godziny później. Ech, do lekcji zostało pięć minut, a Wery nadal nie ma. Może do niej zadzwoń. Myślisz, że nie próbowałam? Dzwoniłam do niej, ma wyłączony telefon. Heja! Och, dziewczyny, jak ja się za wami stęskniłam! Anka! O, Wera, jesteś wreszcie! Czemu masz wyłączony telefon? Werka, co tam u ciebie? Słyszałam, co się stało. Ach, no co tam u mnie? Nic ciekawego, nic fajnego. A wyłączony telefon mam dlatego, że zostawiłam u was ładowarkę i nie mam jak naładować telefonu, bo moja matka nie chce mi swojej pożyczyć. O rety, to ona jest aż taka wredna? O matko, nie chce ci pożyczyć ładowarki? Co z nią nie tak? No, ona jest taka, jest straszna. Mówię wam, jakiś horror. Werka, no ale opowiadaj, jak się czujesz, jak się masz? Co mam ci opowiadać? Jest strasznie, naprawdę. Mama bardzo mnie wykorzystuje, nie pozwala mi chodzić do szkoły. Praktycznie dzisiaj uciekłam. Co ty mówisz, Werka?
No serio, tak sobie Anka pomyślałam, że ja chyba zwieję z lekcji i pojadę do cioci. O, no to ja zwieję razem z tobą. Razem pójdziemy do mnie do domu. Anka, no co ty, przecież ty nie chodzisz na wagary. Och, przestań, to jest wyjątkowa sytuacja. No nie wiem, no jak chcesz. Mi też się nie uśmiecha zwiewać, ale bardzo chcę zobaczyć się z ciocią, a po lekcjach będę musiała od razu wracać do mamy. Dobra, no to idziemy do domu. No dobra, dziewczyny, przyniosę wam nota- notatki. Dobra, dzięki. Dzięki, Zoja, do zobaczenia później. Ojejcia, biedna Werka, ta jej mama to jest jakaś chora. No, straszna. Wykorzystuje ją. Szok. Mhm, musimy pomóc Werce. Niby jak? Spiszemy wszystkie notatki dla niej, żeby nie musiała ich później przepisywać. Założę nowy zeszyt z języka polskiego, a ty będziesz spisywała matematykę, dobra? I ja mogę spisywać chemię. O, super. No dobra, podzielimy się obowiązkami. Dwadzieścia minut później. Hej, mamo! Mamo, jesteś w domu? Anka? A co ty robisz w domu? Czemu nie jesteś w szkole? O rety, Weronika? Dziewczynki, co wy tu robicie? Hej, ciociu, stęskniłam się za tobą. Przepraszam cię bardzo, ale postanowiłyśmy z Anką pójść na wagary. Na wagary? Dziewczyny! Mama, no odpuść, ten jeden raz. Wercia, tak się cieszę, że cię widzę. Opowiadaj, co u ciebie słychać? Ech, ciociu, no nie fajnie jest, nie fajnie. Życie z mamą jest bardzo ciężkie. Bardzo bym chciała już wrócić do was. Ciociu, powiedz mi, czy jest to możliwe? No niestety, kochanie, na razie nie. Ale Kazik już złożył papiery do sądu i wszystko załatwia, prawda? No właśnie, ciociu, będę mogła kiedyś do was wrócić? Tak, kochanie, na pewno będziesz mogła, ale niestety to trochę potrwa. Kaziu mówi, że to może potrwać nawet kilka miesięcy, ale nie martw się, słonko, w końcu na pewno do nas wrócisz. Werka, pokój na ciebie czeka, my na ciebie czekamy, na pewno wszystko się dobrze skończy, zobaczysz. No ale kiedy to się skończy? Ciociu! Niestety, Wercia, ciężko mi to powiedzieć kiedy, ale bardzo się staramy. Ogólnie to chcemy cię zaadoptować. Zaadoptować? Tak, chcemy tak to wszystko załatwić, żebyś już na zawsze była z nami. No chyba, że nie chcesz. Ciociu, marzę o tym. Hej, Wera, wtedy byśmy były siostrami. Ojejku, no w sumie to tak, takimi przyszywanymi. Wercia, jesteś głodna? Ciociu, jestem bardzo głodna. O rety, mama nie gotuje obiadów, nie karmi cię w domu, zaraz coś zrobię. No właśnie, mama nie gotuje obiadów?
Ach, Anka, moja mama ugotować obiad? Moja mama jak ma coś zrobić, to się cała trzęsie. Ona jest taka leniwa. Co ty opowiadasz, Werka? No w sumie taką ją pamiętam. Zawsze była bardzo leniwa. Hmm, co byście mogły zjeść? To może na początek zjedzcie sobie coś dobrego, bo zanim przygotuję coś na ciepło, to trochę potrwa, dobrze? Dobrze, ciociu. No a Werka, powiedz mi, jak w ogóle nauka? Uczysz się coś, czy odpuściłaś sobie naukę? Ciociu, uczę się. W ogóle to w tym domu mieszka taka pani Gienia i ona jest bardzo miła, starsza pani. Bardzo się z nią polubiłam. Ona pomaga mi się uczyć. O, to chociaż to dobre. No dobra, Werka, usiądź, odpocznij chwilę i pójdziemy do ciebie do pokoju. Na pewno za nim tęsknisz. No, bardzo. Nie martw się, Werka, twój pokój cały czas na ciebie czeka. Nikt go nie zajmie. Yy, Mamy nadzieję, że szybko do nas wrócisz. Ciociu, a powiedz, jak ty się czujesz? Jak Bobas? No, kopie coraz mocniej, czuć go. I brzuch coraz większy. No, szczerze ci powiem, ciociu, że nieźle przytyłaś. Och, no wiem, jestem coraz grubsza. Mamo, świetnie wyglądasz i świetnie się trzymasz. Ciociu, możemy pójść do mojego pokoju? No idźcie, idźcie, skoro już i tak poszłyście na wagary.
Dlaczego Megogo? Bo dla każdego go coś telewizyjnego go.
Podłączyć. Ładowarkę muszę pamiętać zabrać. Ach, pięknie. Poranna pielęgnacja zaliczona.
Zaraz, zaraz. A co ty jeszcze robisz w szlafroku?
Pani Gieniu, no jak to co? Dbam o siebie, żeby nie być taka pomarszczona, jak pani jest.
Moja droga, ja już jestem po osiemdziesiątce. To chyba wiadomo, że jestem pomarszczona. Bierz się do roboty.
Do jakiej roboty?
Jak to do jakiej? Do sprzątania się weź. Musisz odkurzyć mój salon. Dzisiaj mam gości.
Jakich gości? Ja nie będę nic sprzątać.
Słuchaj, tak się umawiałyśmy. Sprzątanie w zamian za mieszkanie. Albo posprzątasz, albo się wyprowadź.
No i gdzie ja mam pójść? Pani Gieniu, z dzieckiem chce mnie pani wyrzucić?
Tego co wiem, twoja córka nawet nie chce tu mieszkać. Dalej, bierz się do roboty, ale już!
Hm, stara zrzęda.
Jestem stara, ale nie głucha.
Nienawidzę tej baby. Och, nie będę tutaj sprzątać. O nie, na pewno nie. Poleżę sobie jeszcze troszeczkę. Jak Weronika wróci ze szkoły, to posprząta. Zastanawiam się, czy nie wziąć kilku rzeczy ze sobą. Wiesz, jaki ja mam tam straszny pokój? Szkoda, że nie możesz do mnie przyjść. Hej, a właściwie to czemu nie mogę? No nie wiem, co mama na to powie. Mm, no możemy sprawdzić. Pojadę z tobą, przynajmniej będę wiedziała, gdzie mieszkasz. No nie wiem.
Ona pewnie będzie marudzić, że przyjechałaś razem ze mną. No i co? Niech sobie marudzi, a rzeczy lepiej nie zabieraj. Przecież niedługo tutaj wrócisz. Ciekawe kiedy. To może potrwać. A ten pokój w ogóle nie jest taki w moim stylu. Jest bardzo staroświecki. Chodźcie, zrobiłam wam jedzonko. Chodź do kuchni, Werka, i przestań już smutać.